Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. Dziś przedstawię Wam mój nóż kieszonkowy od firmy Fiskars. Zapraszam do oglądania. Jak sama nazwa mówi, Fiskars, tej firmy nie trzeba przedstawiać. Jest bardzo dobrze znana, słynie z dobrych siekierek, z dobrych noży, garków, patelni i, i różnych wszelakich narzędzi, urządzeń. Jest to Fiskars, jest to wersja Pro, bardzo mało znana na naszym rynku, więc postanowiłem troszeczkę o nim wspomnieć, ponieważ nóż jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrej jakości, a zastosowanie jego jest naprawdę wszelakie. wszelakie. Jest to nóż z wbudowaną ostrzałką. Na pierwszy etap, pierwsze oko widzimy kawałek plastiku, nóż fajnie schowany w kaburze, naprawdę komponuje się przepięknie, naprawdę podoba mi się, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Nóż czarny, pomarańczowe wstawki, jak to na, fiser, na Fiskarsa przystało. Na kaburze mamy grawer Fiskars, więc naprawdę bardzo fajnie to się wszystko komponuje. Może parametry troszeczkę techniczne, techniczne. Zastosowanie uniwersalne, idealnie się sprawdza w trudnych warunkach. Proste, krótkie, ostrze, ze stali nierdzewnej. Tutaj mamy wygrawerowany napis Fiskars, nie wiem, czy to będzie widać, może nie, może tak. Bardzo ostry. Rękojeść z tworzywa oczywiście, ale jest naprawdę bardzo fajnego tworzywa, jak na Fiskars przystało, więc naprawdę bardzo wygodne, bardzo leciutki przede wszystkim. Jest, nóż jest naprawdę tak lekki, że w ogóle no nie mam odczucia po prostu, nawet przy długiej pracy ręka nam się po prostu nie męczy tym nożem. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Oczywiście zabezpieczenie przed wyśliźnięciem. Tutaj mam takie fajne wy, wy, po, wy, wygrawerowane albo wypalone takie antypoślizgowe kropeczki, wgniotki, więc naprawdę ten nóż naprawdę dobrze się y, trzyma jak na y, brak elementów ogumowanych. Naprawdę bardzo fajnie i pewnie trzyma się ten nożyk. Zabezpieczenie oczywiście przed wypadnięciem z kabury, więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Mamy tutaj taką opcję Tu mamy wgłębienie, tu mamy wgłębienie, a tu mamy wybrzuszenie z dwóch stron. Więc automatycznie nóż nam w ten klik wpada i po prostu nie martwimy się, że nam ten nóż yy, wypadnie. Oczywiście, jak Fiskars pomyślał, kaburę mamy do zastosowań jak i u praworęcznego, jak i u leworęcznego. Nie ma problemu, przerzucamy środek i już mamy nożyk przystosowany dla osoby leworęcznej lub dla osoby, która po prostu lubi ten nóż nosić przy lewej stronie. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście mamy wbudowaną ostrzałkę w tym nożu, więc tutaj w środku mamy, nie wiem, czy to będzie widać, mamy tutaj dwa ostrza do ostrzenia. Dzięki temu wkładamy sobie nóż i podczas wyciągania możemy sobie ten nóż yy, naostrzyć po prostu. Dzięki temu nie martwimy się, że nasz nóż yy, będzie tępy, po prostu mamy go w pracy, chcemy go użyć, czy tam jesteśmy gdzieś tam i musimy go użyć, a okazuje się, że nasz nóż jest yy, tępy. Tutaj nie ma takiego problemu, bo możemy sobie go śmiało wstępnie yy, naostrzyć. Więc naprawdę bardzo fajna sprawa. Co do długości wymiarów tego noża, długość całkowita dwieście piętnaście milimetrów, długość ostrza to jest dziewięćdziesiąt milimetrów, czyli taki standardowy nóż podręczny. No i średnica tam czterdzieści milimetrów tutaj, że tak można sobie fajnie to trzymać. Oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj w środku jest puste. Jak na Fiskarsa przystało, wszystkie rękojeście, uchwyty i tak dalej są zazwyczaj puste. Lecz nie martwmy się, ciężko to połamać, ciężko to pogiąć. Dzięki temu ten, ten nożyk jest naprawdę, ale to naprawdę leciutki. Jak widzicie, jest fajnie wyważony, więc nie ma z tym problemu. I naprawdę y, ostry. Może jakiś kawałek karteczki znajdę. Pokażę Wam, jak on jest ostry. Mamy kartkę z ostatnich realizacji. Zobaczcie, jak to jest z ostrością tego noża.
O, papier jest mokry, ale idzie, nie ma problemu. Możemy, a może trzeba, po prostu może trzeba go podostrzyć. Dawno nie był ostrzony, jak widzicie. Pyk, chwila, moment i nasz nóż będzie yy, ostry. Zobaczcie, nie ma problemu. Papier jest mokry i dlatego słabo się go tnie. Mamy tu wilgotno w tym pomieszczeniu, ale myślę, że jakbym go jeszcze chwilę podostrzył, to nóż będzie ach, wiele lepszym. O, teraz to jest jak brzytwa. Golić się będzie można. Więc naprawdę na pewno nie jest to yy, tak zwane naostrzenie, takie się naostrzy na spokojnie, yy, żeby to było naprawdę perfekt ostrze, no ponieważ to jest ostrzałka, która jest, dzięki której możemy sobie doostrzyć nóż, jeżeli nam się stępi, więc nie ma co się dziwić, ale do takiego zastosowania rozcinanie coś, pyk, jak widzicie, nie ma z tym problemu, wszystko się rozcina, krzyżyki powstają w jak najlepszym porządku. O właśnie się, o, widzicie, chwila nieuwagi i człowiek się kaleczy. Tylko dotknąłem rożka, więc naprawdę nóż naprawdę, ale to naprawdę yy, ostry. Nie to, że naprawdę pokazuje to, że tak jest na filmiku, nie, on jest naprawdę ostry, więc naprawdę trzeba y, uważać. Oczywiście możemy zamocować go do pasa monterskiego lub na przykład do spodni, do kieszeni, tak jak mamy w y, sneakersie, nie ma problemu, montujemy, pyk, zapinamy i nóż nam już y, nie ucieknie. Powtórkę zrobimy, bo źle coś zapiąłem. Jest, mamy to. Zapinamy i o tak nóż się prezentuje. Bardzo ładnie się prezentuje. Oczywiście, jak na sneakersa przystało, jest opcja zaczepu, zaczepu na guzik.
Pyk, zaczepiamy na guziczek, zapinamy i w tym momencie nóż nam nie ucieka z kaburą razem. Możemy śmiało na spokojnie zamocować i wyciągnąć. Nie martwimy się, że podczas wyciągania nóż nam wychodzi razem z kaburą. Co do wagi tego nożyka, to nie mogę powiedzieć, ponieważ nie mam wagi przy sobie, ale powiem Wam, że na pewno jest o wiele lżejszy od standardowych noży konkurencji, na przykład typu na przykład taki od Milwaukee, chociaż też jest nóż naprawdę rewelacyjny. Już niedługo będzie recenzja, recenzja na, jego, na moim kanale na jego temat. No ale ten jakbym zaczepił tutaj, to już by spodnie mi mogły z tyłka spaść. Jest ciężki, lecz naprawdę też masywny, ale to nie jest na jego pora. Wypowiadamy, wypowiadamy się na temat tego Fiskarsa. Co powiem, jeżeli chodzi o cenę i jakość wykonania, to powiem Wam, że w takich pieniądzach nic lepszego moim zdaniem nie znajdziecie, ponieważ koszt takiego noża to jest, waha się około trzydzieści pięć złotych. Więc ja Wam powiem, że naprawdę, naprawdę warto. Ostrze mamy ze stali nierdzewnej, więc nic nam nie pordzewieje. Rękojeść z tworzywa nieogumiona, więc nie martwimy się, że z czasem ta guma się zużyje, wytrze lub po prostu wyrwie, jak to w niektórych yy, rękojeściach jest, bywa. Więc naprawdę, ale to naprawdę warto. Co mi się podoba, właśnie ta funkcja y, przerzucenia y, noża dla prawo, stro-, praworęcznego i dla leworęcznego, naprawdę bardzo fajna sprawa. No i funkcja ostrzałki, też rewelacyjna y, sprawa. Jeżeli ktoś z Was posiada taki nóż, używa go i ma jakieś ciekawe opinie na jego temat, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Ja osobiście, czy kupiłbym taki nóż drugi raz, powiem Wam, w tym, w tym przedziale cenowym kupiłbym go naprawdę jeszcze nie raz. Bo powiem Wam, za trzydzieści pięć złotych, jeżeli taki nóż nawet przeżyje rok czasu, to naprawdę bardzo warte pieniądze, ponieważ nieraz wydaje się Ładnych parę stówek na jakiś porządny y, nóż E D C lub y, naprawdę typowo taki budowlany lub tam y, do innych zastosowań wydaje się kupę kasy, a po krótkim czasie nieraz po prostu te noże nie wytrzymują. Więc takie pieniądze nieraz na gorsze głupoty się wydaje, a tutaj wydane pieniądze są naprawdę warte. Wiemy, że ten nóż naprawdę nam posłuży, jak na Fiskarsa przystało. Oczywiście, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał moich poprzednich filmików, to zapraszam do obejrzenia. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, tam na dole kliknij czerwony przycisk i jeszcze kliknij, nie zapomnij o dzwoneczku, by być na bieżąco z moimi filmikami, bo jak wspominałem nieraz, z dnia na dzień będzie ich coraz więcej. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.